Kiedy pozwoliłem na to, żeby sprzedać się tak tanio? I to jeszcze pracy, która mnie kompletnie nie kręci. Kiedy te moje młodzieńcze marzenia zamieniły się w jakieś kompromisy i rutynę, której wcale nie chciałem?
Myślę, że każdy albo przez to przechodził, albo będzie przechodzić i sorry, ale to też nie jesteśmy w tym wyjątkowi, to nie jest jakaś domena naszego pokolenia, tylko to jest po prostu taki fundamentalny sposób funkcjonowania naszego umysłu, a ludzie walczą z tym uczuciem od tysiącleci. Dlatego z przyjemnością podzielę się z wami teraz ikigai, to jest taka, nie wiem, może ideologia, która wywodzi się z Japonii i ma bardzo, bardzo wiele lat, więc jest na pewno przetestowana przez masę pokoleń wstecz, więc chyba możemy jej zaufać. W skrócie chodzi o to, że tester czekolady może być kiepskim lekkoatletą, no i nie mieć za dużo kasy na utrzymanie. I co z tym zrobić? <laughs> Tak, faktem jest, że kariera wymaga pewnych kompromisów, jasne. Z jednej strony no, jest pragnienie robienia tego, co chcesz, co kochasz, no a z drugiej na przykład jest strach przed finansową niepewnością, przed tym, czy na pewno ktoś ci za to zapłaci. No i tak w miarę upływu lat, jak już tam gdzieś młodość się kończy, wchodzisz w dorosłość i jesteś tak w tym wewnętrznym konflikcie kasa versus pasja, to no niestety u większości osób te zobowiązania, odpowiedzialność, wizja własnego mieszkania, samochodu, to wszystko zaczyna dominować i trochę przykrywać tą, te marzenia, które kiedyś mieliśmy, ale tak wcale nie musi być. To, to nie jest cecha dorosłości, to nie jest cecha tego, że jesteś dojrzały, tylko to jest kwestia decyzji i może ewentualnie trochę tego, kim się otaczasz. Najbardziej w ikigai lubię to, że to nie jest jakaś tam kolejna modna koncepcja, które wymyśliły białe kobiety z Wilanowa, tylko to jest po prostu głębokie, wielo, wieloletnie zrozumienie, że pełnia życia rodzi się na przecięciu czterech takich podstawowych, równie ważnych wymiarów. Pierwszym elementem jest to, co kochasz robić, czyli twoja pasja. To są te momenty, kiedy czas przestaje istnieć, łapiesz flow, serce ci przyspiesza. Może jako dziecko bardziej pamiętasz te takie mm, godziny, kiedy po prostu tak się w coś wciągnąłeś, że nawet nie zauważyłeś, kiedy się zrobiło ciemno. I myślę, że bardzo mało osób rozumie, że to wcale nie wiek sprawił, że już tak się nie czujesz. To nie ma żadnego związku z wiekiem, w każdym razie nie bezpośredni, tylko po prostu zrezygnowałeś z rzeczy, które budziły w tobie tą ekscytację. Jakby powodów tego może być masa. Może po prostu rodzice kazali ci dorosnąć, zająć się czymś pożytecznym, a może sam trochę pod wpływem środowiska to porzuciłeś i przejąłeś tożsamość kopiuj wklej, czyli nie wiem, charyzmatycznego startupowca, social media aktywisty albo old money prawnika czy lekarza. Więc pierwszym elementem ikigai była pasja. Drugi element ikigai to jest to, w czym jesteś dobry, czyli twoje umiejętności. Tylko niekoniecznie chodzi o to, co już teraz umiesz robić i o twój tam skillset twardych umiejętności, ale też o to, co robisz w jakiś sposób wyjątkowy. Niekoniecznie najlepszy, tylko po prostu jakiś inny. Albo po prostu czujesz, że byłbyś w czymś dobry. Na przykład może zdarzyło ci się, że ktoś kiedyś patrzył na twoją pracę z takim podziwem, z szokiem, a ty tak czułeś się w sumie trochę zażenowany, bo przecież to nic takiego. I bardzo często dostaję maile właśnie, że no nie mam pojęcia, co jest moją mocną stroną, I myślę, że warto w takiej sytuacji zapytać po pierwsze bliskich, bo możesz mieć masę nieuświadomionych kompetencji, a po drugie warto próbować nowych rzeczy, bo inaczej skąd masz wiedzieć, że jesteś w czymś dobry. Kolejnym komponentem ikigai, czyli tym kolejnym trzecim już kółkiem, jest to, za co możesz dostawać hajs. No ja wiem, to jest, to jest smutne pytanie trochę, nie? Takie lekko kujące w serduszko, że ile jakby jest wart twój czas, ile są warte twoje umiejętności, ile ty jesteś warty w tej ekonomii, nie? Wiem, że w ogóle dużo osób ma opory trochę przed monetyzowaniem swoich umiejętności, ale nie ma nic złego w tym, że chcesz opłacić swoje rachunki robiąc to, co kochasz. Nie ma też nic złego w charge'owaniu kogoś za twój zestaw umiejętności, tylko warto chłodno przeanalizować, za co faktycznie ludzie chcą zapłacić, czyli po prostu jaki dokładnie ich problem rozwiązujesz i ile jest on dokładnie w złotówkach wart. No i wreszcie w czwartym kółku ikigai mamy to, czego potrzebuje w ogóle świat, czyli twoja misja. I ja wiem, że to brzmi trochę tak pompatycznie, trochę niepraktycznie, ale wcale takie nie jest, bo gdzieś tam głęboko każdy ma pragnienie, żeby twoje życie miało jakieś większe znaczenie wykraczające poza samego siebie. I naprawdę, wbrew pozorom, to jest niesamowicie ważny element układanki, równie ważny co wszystkie inne, bo dzięki niemu masz głębokie przekonanie, że to, co robisz, ma w ogóle jakiś sens, że jest sens, żeby wstać rano, że przyczyniasz się do zwiększenia sumarycznej ilości dobra czy szczęścia na świecie i na początku to się może wydawać mało istotne, ale gdy będziesz coś robić, nie wiem, przez dziesięć piętnaście lat, to chcesz w pewnym momencie widzieć efekt swojej pracy, nie tylko w postaci kasy, ale też w postaci przyniesionego szczęścia i dobra. Dobra. Okej, więc mamy nasze kółka ikigai cztery i teraz to miejsce na środku, e, gdzie jest punkt styku wszystkich czterech, to jest właśnie miejsce, w którym odkrywamy swoje ikigai. I łatwo powiedzieć w teorii, może trochę ciężej to wdrożyć, bo nie wiadomo od czego zacząć, więc z doświadczenia swojego mogę powiedzieć, że warto wyjść od jednego z tych czterech kółek, którego jest się najbardziej pewnym, bo to jest normalne, że nie wiesz, nie znasz odpowiedzi może nawet na żadne z tych, z tych, z tych kółek. Myślę, że najlepiej byłoby wyjść albo od pasji, albo od umiejętności i potem szukać odpowiedzi na pozostałe kółka. No bo jeżeli wyjdziemy od kasy, no to po prostu trochę może się okazać, że robimy coś, co nas nie interesuje, a jeżeli wyjdziemy od misji, to dokładnie to samo. Też może się okazać, że w sumie coś brzmi fajnie na papierze, ale w rzeczywistości nas w ogóle to nie rajcuje. I oczywiście, że możesz zapisać sobie cały zeszyt, rozmyślając nad swoim ikigai w teorii, ale mam kontrpropozycję. No więc wyobraź sobie, że zamiast kolejnych miesięcy rozmyślań na papierze, yy, tych wewnętrznych rozterek, po prostu jedziesz gdzieś, spędzasz kilka dni, nie wiem, na wolontariacie, na stażu, na praktykach, piszesz maile do osób, które zajmują się tym, czym ty chcesz się zajmować i pracujesz dla nich za darmo przez kilka dni nawet.
Tylko dlatego, że to cię zaintrygowało, nie zobowiązujesz się do niczego, bo jest równe zero szans, że znajdziesz swoje ikigai, jeśli nie będziesz eksperymentować, nie będziesz próbować różnych rzeczy. Ja tak na przykład ostatnio miałem z odlewaniem metalu. Znalazłem gościa, który zajmuje się miecznictwem i kuje miecze i spytałem go, czy mogę do niego wpaść i zrobię mu e, stronę internetową, czyli coś, co umiem robić w zamian za warsztaty z kucia mieczy i udało się i okazało się, że to jest całkiem fajne zajęcie. I naprawdę można się zaskoczyć, jak bardzo ludzie są otwarci na różne dziwne propozycje. Więc po prostu zamiast analizować w nieskończoność, warto zacząć robić jakieś małe eksperymenty ze swoim życiem, zapisz się na jakieś zajęcia dodatkowe może, zobacz, kiedy wpadasz w ten stan flow i wystaw się na jak najwięcej nowych doświadczeń i po prostu patrz, które z nich najbardziej cię jarają. Chyba największa pułapka z ikigai jest taka, że to nie jest jakiś taki jeden statyczny stan idealnej równowagi, tylko to jest taki dynamiczny proces. Ty się zmieniasz, twoja tożsamość się zmienia i przywiązanie się do jednego ikigai, do jednego statusu na całe życie, tylko doda ci po prostu cierpienia, bo będziesz myślał, że coś jest z tobą nie tak, że cały czas przeskakujesz z kwiatka na kwiatek, ale wcale tak nie jest, po prostu zmieniasz się i masz różne potrzeby. Na przykład w swoich latach dwudziestych ten element, komponent finansowy będzie dla ciebie ważniejszy, bo po prostu chcesz mieć, nie wiem, mieszkanie czy coś, a potem jak będziesz miał pięćdziesiąt lat, no to już to będzie mniej istotne, a bardziej misja będzie ważna dla ciebie, nie? To, to jest normalne, że to się zmienia. I jest taka jedna rzecz, która może okazać się frustrująca, więc od razu uprzedzam, nie znajdziesz ikigai teraz, w ciągu pięciu sekund i co jeszcze ważniejsze, nie potrzebujesz go znać w stu procentach, żeby być szczęśliwym. Ba, wręcz według buddyjskiej filozofii szczęścia, im bardziej zafiksujesz się na poszukiwaniu swojej tożsamości, tego kim jesteś, tym bardziej będziesz cierpiał. I może to zabrzmi jak takie trochę pierdzielenie, ale naprawdę uważam, że to jest ważne, żeby mieć podejście do ikigai jak do pewnego procesu, z którego możesz czerpać frajdę na każdym jego etapie, a nie zafiksowywać się na finalnym celu. Bo tak naprawdę wystarczy, że będziesz mniej więcej wiedział, w jaką stronę chcesz iść i już o wiele łatwiej będzie ci podejmować decyzje, które gdzieś tam finalnie w przyszłości zaprowadzą cię właśnie do osiągnięcia swojego ikigai. Jeżeli nie chcesz e, za godzinę stracić motywacji do znalezienia swojej ścieżki, co się zdarza często, zwłaszcza jak klikasz w jakiś filmik na YouTubie, to możesz w pełni za darmo dołączyć do e, mojego dwudziestodniowego programu doradztwa zawodowego, o którym wspominałem wcześniej. I w nim poświęcasz dosłownie pięć minut dziennie, właśnie przez dwadzieścia dni na szukanie swojej głęboko spełniającej ścieżki kariery i ogólnie takiego celu w życiu trochę. Jak wspominałem, nic za to nie płacisz, naprawdę to nie ma żadnych haczyków. Możesz dołączyć tutaj i w opisie filmu, a w razie czego zawsze możesz się wpisać, jak ci się nie spodoba.
Teraz jeszcze parę słów od sponsora dzisiejszego odcinka, czyli Wyższej Szkoły Kształcenia Zawodowego. Jeżeli stoisz przed trudnym dosyć wyborem kierunku studiów, to polecam sobie obczaić ofertę W S K Z. Mają zarówno licencjaty, magisterki i studia podyplomowe, ale to, co ich najbardziej wyróżnia, moim zdaniem, to są zajęcia online. Więc masz zajęcia kiedy chcesz, z domu i możesz równolegle mieć własne życie. To jest niby pierdoła, ale naprawdę się przydaje, kiedy musisz wstać na zajęcia, które cię nie interesują na ósmą rano. Plus mają naprawdę masę różnych ciekawych kierunków, na przykład neuropsychologia. A jeżeli jesteś przed maturami, to po pierwsze współczuję, a po drugie mają też coś takiego jak strefa maturzysty, w której masz masę różnych pomocnych materiałów. Wiem, bo sam niektóre z nich tworzyłem. Dzięki wielkie W S K Z za zasponsorowanie tego odcinka. Link do ich strony i do darmowych materiałów znajdziecie na górze i w opisie.